Dobry, witam Państwa w Radiu Pałacc. Moim gościem jest profesor Antoni Dudek, publicysta,
Witam wszystkich.
historyk, youtuber i myślę, że głos, którego nie da się pomylić z żadnym innym. I powiem panu, że spotykamy się w ciekawych okolicznościach, ponieważ jest za nami już końcówka drugiej tury kampanii prezydenckiej. Każdy dzień zaskakuje nas czymś nowym. W czwartek Sławomir Mentzen odbył rozmowę z panem Nawrockim. W piątek odbyła się już sławetna, myślę, <laughs> rozmowa w TVP. W sobotę był pan Trzaskowski. W niedzielę, czyli przedwczoraj, były dwa marsze w stolicy, a wczoraj gruchnęła kolejna wiadomość, że z przeszłości pana Nawrockiego. I myślę, że powiedziałbym nawet, że jest to bardziej brutalna kampania niż 5 lat. Pokusi o taką opinię. Ale to już jest wręcz oglądać to jak całkiem ciekawy serial.
Wie pan, no rzeczywiście na pewno jest ta kondensacja wydarzeń większa, natomiast 5 lat temu też mieliśmy bardzo burzliwą kampanię, bo pamiętajmy, że z powodu pandemii termin pierwszy wyborów nie doszedł do skutku, doszło do zamiany kandydata Koalicji Obywatelskiej, panią Kidawę-Błońską zastąpił właśnie Rafał Trzaskowski. Z majowego termin pierwszej tury się przesunął na koniec czerwca, więc to też była bardzo burzliwa kampania, ale w inny sposób burzliwa. No, wie pan, generalnie niestety w Polsce powszechne wybory prezydenckie właściwie od samego początku, od roku 90 są obciążone mniej czy bardziej, ale takimi różnymi dramatycznymi, sensacyjnymi wydarzeniami, no bo wtedy w 90 roku ta kampania była szalenie krótka, bo tak naprawdę ona trwała miesiąc od mniej więcej końca października 25 listopada, kiedy była pierwsza tura, ale i tak dostarczyła ogromnych emocji, bo jak miesiąc wcześniej się ta kampania dla wszystkich oczywiste, że w drugiej turze się spotka Lech Wałęsa z Tadeuszem Mazowieckim, a po 3 tygodniach kampanii się okazało, że nagle Stanisław Tymiński, wcześniej kompletnie nieznany, wszedł do drugiej tury i to trochę przypomina, paradoksalnie o tym mówię nie tylko dlatego, że to była pierwsza kampania prezydencka, ale dlatego, że to przypomina nam trochę życiorys pana Nawrockiego, dlatego że tutaj wprawdzie ta kampania trwa dłużej, pan Nawrocki nie jest aż tak nieznany jak pan Tymiński, bo został wcześniej prezesem IPN-u, ale ja powiem bardzo brutalnie, gdyby Polska była krajem poważnym, gdzie się ludzi na poważne stanowiska, a ja uważam za takie stanowisko prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, prześwietla naprawdę gruntownie, to nie mielibyśmy tych wszystkich problemów z różnymi zagadkami w życiorysie pana Nawrockiego teraz, tylko one by się toczyły kilka lat temu, kiedy on się pojawił jako kandydat na prezesa IPN-u i być może wtedy pewne rzeczy zostałyby ustalone, wyjaśnione i nie byłoby dzisiaj tych kwestii, które no właśnie się pojawiają. No niestety wtedy, powiem wprost, media nie wykonały tej pracy, którą rzekomo ma wykonywać Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ale powiedzmy sobie jasno, ABW nie jest od informowania opinii publicznej, a w przypadku tego typu postaci no, po prostu opinia publiczna powinna wiedzieć, z kim ma do czynienia już jako z kandydatem na prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, a nie dopiero jak zostaje prezydentem, kandydatem na prezydenta, przechodzi do drugiej tury. I tu jest pewien problem słabości państwa polskiego, który się niestety objawił w tej materii.
No, myślę, że ma pan dużo racji przede wszystkim w tym, że właśnie chyba za każdym razem służby specjalne prześwietlają kandydatów, niezależnie z jakiej jest opcji. Samo zaskoczenie opinii publicznej, że jest to jakiś skandal, że się tych służb używa, jest...
Wie pan, ale też proszę zwrócić uwagę, że służby specjalne nie prześwietlają kandydata na prezydenta, one nie mają do tego prawa. Absurd polega na tym, że pan Nawrocki cały czas się mówi, że on jest czysty, bo przechodził procedurę sprawdzającą przez ABW i mu dano certyfikat dostępu do tajemnic państwowych. No tylko pytanie, jakie ABW stosuje kryteria, ale powiem tak, ja przechodziłem dwa razy przez taką procedurę dostępu do tajnych specznaczenia dokumentów i powiem tak, to nie jest procedura moim zdaniem w pełni perfekcyjnie szczelna, a przede wszystkim nie zajmuje się, że tak powiem, postawą etyczną sprawdzanego w czasach jego młodości, no bo w istocie czy mówimy o wydarzeniach sprzed kilkunastu lat, kiedy pan Nawrocki był młodym człowiekiem, ABW się raczej interesuje hipotetycznym pozyskiwaniem takiego człowieka przez obcy wywiad. Oczywiście można by go tu szantażować, to jest prawda. Natomiast jak powiadam, no ABW, wie pan, inaczej powiem, nas w przypadku kandydatów i kandydatek na prezydenta interesuje cała biografia, ale także na przykład stan majątkowy. Oczywiście ABW sprawdza stan majątkowy, no ale na przykład, wie pan, jeśli ten człowiek ma udokumentowane dochody, no to to nie jest podstawa, że komuś odmówić certyfikatu. Tymczasem my mamy sytuację taką w Polsce, że kandydaci, i to jest najzabawniejsze, że to się ciągnie od roku 95, tym, którzy nie wiedzą, w 95 roku w trakcie kampanii pojawiły się zarzuty pod adresem wtedy startującego po raz pierwszy Aleksandra Kwaśniewskiego, że dokonał rozdzielności majątkowej z żoną, co akurat było prawdą parę miesięcy, czy tam rok przed kampanią i w związku z tym ukrywa część majątku. I w takim krytycznym momencie, w czasie pierwszej debaty telewizyjnej, już po pierwszej turze, Kwaśniewski na samym początku podszedł do Wałęsy i mu rzucił swoje oświadczenie majątkowe pod nos, co ponoć było jednym z powodów, które rozwścieczyły prezydenta Wałęsy, który ostatecznie tą debatę przegrał. Ale do czego zmierzam? Kwaśniewski wtedy powiedział, że nie ma nic do ukrycia, jego majątek jest jasny i tu jest jego oświadczenie majątkowe. Rzecz w tym, że nie wyciągnięto z tego oczywistego wniosku i do dziś tego nie ma w przepisach. To jest po prostu coś niebywałego, ale taka jest prawda. A mianowicie oto takiego obowiązku, że każdy kandydat, który jest zarejestrowany przez PKW, czyli złożył te 100 tysięcy podpisów, w dniu, w którym PKW ogłasza, że jest kandydatem zarejestrowanym, równocześnie jego oświadczenie majątkowe, na wzór takich, jakie składają parlamentarzyści na przykład i nie tylko oni, znajduje się w publicznym dostępie na stronie PKW. Myśmy czegoś takiego nie wprowadzili. No, to jest po prostu coś nieprawdopodobnego, ale takie mamy państwo. No. Ja o tym mówię, wie pan, trochę z uśmiechem, ale tak naprawdę to jest przygnębiające, bo naprawdę no, to było, to jest elementarne po wyborach w 95, bo wtedy Kwaśniewski nie musiał żadnych oświadczeń majątkowych składać, on to zrobił właśnie, żeby, jak to mówił, rozładować sytuację. No ale to, że nie wprowadzono takiego obowiązku, jak powiadam, po dzień dzisiejszy jest absolutnym skandalem. No ale jak mówię, to taki można wniosek wyciągnąć z tych wyborów prezydenckich, że może należałoby jednak kodeks wyborczy znowelizować. Teraz z kolei mamy inną dziurę, bo toczy się od wczoraj spór, czy prawda, Nawrocki może procesować się z Onetem w trybie wyborczym, czy nie może. No, niestety to też pokazuje, że kodeks wyborczy nie jest wystarczająco jasno sformułowany i w związku z tym sztab Nawrockiego się zasłania tym, że oni nie mogą złożyć pozwu w trybie wyborczym, bo istnieje niebezpieczeństwo, że sąd ten pozew odrzuci, a to nam wizerunkowo zaszkodzi, więc pójdziemy w proces cywilny, który się zacznie pewnie za rok, jego pierwsza rozprawa, o ile pan Nawrocki rzeczywiście złoży ten pozew, no a wyrok nie wiadomo kiedy, także to wszystko jest absurdalne. No, żyjemy niestety w kraju, w którym nie potrafimy kompletnie reguł gry, bo tak naprawdę w tym momencie wszystko, o czym ja mówię, to jest reguł gry wyborczej ustawić solidnie i co i rusz, gdzie się nie ruszymy, to wychodzi na to, że te reguły gry są nieprecyzyjne, niedokładne, dziurawe. No, przykro to stwierdzić, ale tak to wygląda.
Ja myślę, że reguły gry w polskiej polityce wyglądają tak, że kto bardziej nastraszy drugą stroną, ten wygrywa. Nie wiem, czy pan się...
Wie pan, ale tak wyglądają wszędzie, to nie o to chodzi. To jest jasne, że polityka to jest gra na emocjach, a nic tak nie budzi emocji jak powszechne wybory prezydenckie, które zresztą ja jestem przeciwnikiem z tego powodu, ponieważ uważam, że nic tak nie dzieli społeczeństwa i go nie polaryzuje jak właśnie wybory głowy państwa w wyborach powszechnych. Ale to jest mój prywatny pogląd, jestem tu w mniejszości i tyle. Natomiast wracając do tego straszenia, no rzeczywiście politycy się nieustannie straszą, nie tylko w Polsce.
Rzecz w tym, żeby to straszenie miało pewne bardziej precyzyjne reguły. No i właśnie tu wracamy do tego kodeksu wyborczego i tych różnych słabości. Niech się straszą, że jeden jest bogaty, a drugi mniej bogaty, albo to nie ma żadnego majątku, ale niech te deklaracje majątkowe będą jawne. Jeśli ktoś się uważa za ofiarę, prawda, brudnej gry, jak teraz pan Nawrocki, to niech ma możliwość skorzystania z trybu wyborczego, żeby sąd rzeczywiście wezwał. No, Onet twierdzi, że ma świadków, którzy się zobowiązali wystąpić przed sądem. W związku z tym nic by nie stało na przeszkodzie, żeby rzeczywiście oni stanęli przed tym sądem w ciągu jednego dnia i sąd by ocenił poziom ich wiarygodności. Oczywiście można powiedzieć, że nie sposób wydać sprawiedliwego wyroku w 24 godziny. No może tak, może nie, ale na tym tryb wyborczy polega, że ma właśnie zapewnić szybki wyrok. Tam jest zresztą możliwość apelacji w ciągu 48 godzin, to jest rozpatrywane, czyli w tym tygodniu mielibyśmy prawomocny wyrok. Ja oczywiście nie uważam, że to jest wzór postępowań sądowych, bo rzeczywiście sądy 20 czy 48-godzinne to nie jest coś, co jest sensowne, ale to jest sytuacja ekstremalna. Natomiast na drugim biegunie mamy nasze normalne procesy, które nie trwają miesiące, tylko trwają latami i nic w tym nic nie potrafi zrobić, więc takiej rzeczywistości niestety żyjemy, no, która nie wystawia nam dobrego świadectwa jako sprawnemu państwu.
Zgadzam się. Myślę, że też panowi Karolowi Nawrockiemu właśnie nie zależy na tym szybkim wyroku, tylko na samym kroku, że podjął jakieś kroki przeciwko temu.
No tak. Tak, no bo sprawa jest taka, że gdyby ten sąd był dla niego niełaskawy i uznał, że jednak Onet opierał się na wiarygodnych świadkach, no to w tym momencie najpewniej jego wybory byłyby już przegrane, no bo zostałby w sposób oczywisty przyszpilony na kłamstwie.
Zdecydowanie. W ogóle chyba cała przeszłość pana Nawrockiego jest pewną jego słabą stroną, tak? I to jest też... Ale co ciekawe, mnie zainteresowała jego wypowiedź a propos tej już sławetnej afery snusowej, gdzie on powiedział, że tak jak właśnie pan Kwaśniewski, do którego pan nawiązał, ja nawiążę, że on podda się chętnie testom narkotykowym, co pewnie jest też pewną insynuacją w stronę plotek a propos pana Trzaskowskiego, że też różne rzeczy tam nie za bardzo wiem co, ale myślę, że to jest jakby pewne uderzenie.
Nie no, oczywiście oskarżano, w PiSie padały wielokrotnie oskarżenia pod adresem Trzaskowskiego, że jest narkomanem. I ja powiem jasno, ja tutaj akurat byłbym za tym, żeby zostały wprowadzone takie przepisy. Nie, że tam ktoś raczy się poddać czy nie, ale tak jak tą deklarację majątkową po prostu składa, tak równocześnie zobowiązuje się w tym momencie do poddania badaniom lekarskim i jeśli zostaną wykryte w jego organizmie jakieś niedozwolone substancje, to opinia publiczna jest o tym informowana. Tak jak antydopingowe testy sportowców. Jeśli jakiegoś sportowca się przyłapie na dopingu, to to jest ujawniane i on jest karany. Ja bym tutaj nie poszedł tak daleko. Ja uważam, że nie można kogoś zdyskwalifikować z kandydata na prezydenta tylko dlatego, że testy właśnie tego rodzaju by wykazały obecność jakichś prawem zakazanych substancji w jego organizmie, ale niech to będzie podane dla opinii publicznej, niech ludzie wiedzą, czy chcą takiego prezydenta. Więc tu akurat będę po stronie pana Nawrockiego. Ja generalnie uważam, że nic nam tak nie służy, jeśli chodzi o poprawę jakości polskiego życia publicznego, jak daleko posunięta jawność. Ja uważam, że to jest jedna z lekarstw. To nie jest oczywiście panaceum, ono wszystkich chorób nam nie wyleczy, ale naprawdę im więcej jawności w polskim życiu publicznym, tym lepiej, ale w szczególności w przypadku wyboru prezydenta, no, który ma być teoretycznie symbolem Rzeczpospolitej, pierwszym urzędnikiem, zwierzchnikiem sił zbrojnych i tak dalej. No to na Boga, kto powinien być lepiej prześwietlony niż prezydent? No nie widzę takiej osoby w przestrzeni publicznej, która powinna być lepiej prześwietlona niż prezydent, czyli wcześniej kandydat na prezydenta. No z prostego powodu, no jeżeli nie będzie on odpowiednio prześwietlony, to już pal licho, że on jest później narażony na szantaż, bo ja mówiąc szczerze uważam, że w Polską nie rządzi prezydent i tego te emocje wokół tego prezydenta są przesadzone po prostu co do zestawieniu z rolą, jaką on pełni. Natomiast on jest jednak symbolem państwa i on po prostu, jeśli później wychodzą różne historie go dotyczące, on kompromituje państwo i na tym polega problem, czyli nas wszystkich. Więc mnie mniej obchodzi możliwość szantażowania takiego człowieka, który ma przysłowiowe haki w życiorysie, tu się kazus Lecha Wałęsy i sprawa Bolka kłania, a bardziej to, że on po prostu naraża dobre imię państwa na po prostu niestety, ale no śmieszność. I to zresztą nawiasem mówiąc właśnie się Wałęsie zdarzało, nie przez to, że był Bolkiem, bo o tym w czasie jego prezydentury mało kto wiedział i niespecjalnie to, znaczy od pewnego momentu i to dyskutowano, ale bardziej jego różnymi kompromitującymi Polskę wypowiedziami na arenie międzynarodowej, które szczęśliwie znaczna część została uratowana przez tłumaczy, którzy mieli na tyle dużo przyzwoitości, żeby ten bełkot Lecha Wałęsy przekładać na znacznie sensowniejsze wypowiedzi w obcych językach, bo tak to w praktyce wyglądało z tego, co wiem.
Zgadzam się, no to jakby prezydent powinien być przecież reprezentantem wszystkich Polaków i nawet jeśli to są tylko i wyłącznie skojarzenia, to muszą one być pozytywne, prawda, aniżeli negatywne.
No i on jest tym reprezentantem, bo nawet jak ktoś uważa, że to nie jest jego prezydent, to nie zmienia to faktu, że on później w imieniu Polski jedzie i jak da plamę, mówiąc wprost, no to później to idzie na wszystkich obywateli, a wy macie takiego śmiesznego prezydenta.
I właśnie.
No, powiem wprost, no niedawno nasi południowi sąsiedzi mieli to nieszczęście, że nie dość, że sobie wprowadzili po latach powszechne wybory prezydenckie, bo je wprowadzili nie tak dawno, relatywnie w stosunku do nas, to jeszcze wybrali sobie no, regularnego alkoholika na prezydenta i symbolem tej prezydentury, tego pana, którego tu nazwisko przez grzeczność pominę, jest takie słynne zdjęcie ze szczytu przywódców państw NATO, gdzie wszyscy stoją, tylko jest jedno krzesełko dostawione i taki w stanie no, wyraźnie wskazującym na głębokie spożycie ów prezydent Czech sobie tam zasiada. No i to jest przykre, bo to myślę, że wielu Czechom do dziś jest wstyd na myśl o tym, co się tam stało. Więc z tego punktu widzenia ja uważam, że rzeczywiście tych kandydatów na prezydenta trzeba prześwietlać bardzo gruntownie i tutaj naprawdę nie może być żadnej taryfy ulgowej moim zdaniem. Akurat w przypadku tych i wszyscy, którzy się ubiegają o ten urząd, przecież to nie jest przymus, powinni mieć tego świadomość, że będą gruntownie prześwietleni.
Zgadzam się. A jest coś, co pana najbardziej zaskoczyło w tej kampanii prezydenckiej? Bo jest tutaj całkiem dużo ciekawych wydarzeń i zastanawiam się, co pan o tym sądzi.
Wie pan co, no, myślę, że najbardziej nie tyle zaskoczyło, co potwierdziło moje podejrzenie o tym, jak nowe media, jak rola nowych mediów rośnie, bo proszę zwrócić uwagę, że jest to pierwsza kampania prezydencka, w której tak naprawdę jeden z kandydatów, czyli Sławomir Mentzen, niewielkim nakładem kosztów wyprodukował dwa najbardziej oglądalne programy w tej kampanii, czyli mam na myśli rozmowy z Nawrockim i z Trzaskowskim na swoim kanale YouTube'owym, tak? To jest coś absolutnie nowego, tego poprzednio nie mieliśmy. Internet stopniowo odgrywał coraz większą rolę w tych kampaniach, już wcześniej oczywiście, ale nigdy to nie przybrało takiej formy jak teraz. Co to w praktyce oznacza? To jest zmierzch telewizji informacyjnych. Znaczy widać wyraźnie, że telewizje informacyjne już nie odgrywają takiej roli jak dawniej, że ta rola coraz bardziej się przenosi do mediów społecznościowych, do YouTube'a i to jakby nie jest tyle zaskoczenie, co potwierdzenie tego, co niektórzy prognozowali. Natomiast wie pan, jeśli chodzi o takie pojedyncze wydarzenia, to ja powiem tak, no nie ma niczego, czegoś, co by mnie jakoś straszliwie zaskoczyło, bo wie pan, no mamy znowu kilkunastu kandydatów, bo PKW, czy mieliśmy, nie potrafi zweryfikować sensownie tych 100 tysięcy podpisów w rozumieniu takim, żeby wykazać niektórym, że kupili te podpisy po prostu na czarnym rynku, a taka jest prawda. Złapała kilku, którzy kupili marnej jakości towar i tam nieboszczykami, to szybko PKW wykryła, bo przynajmniej 3 czy 4 kandydatom odmówiono rejestracji, chociaż twierdzili, że zebrali 100 tysięcy podpisów. Natomiast moim zdaniem kilkoro z tych, którzy się zarejestrowali i zamulali debaty prezydenckie, no moim zdaniem naprawdę w rzeczywisty sposób nie zebrało tych 100 tysięcy podpisów w sposób wymagany przez kodeks wyborczy, tylko kupiło ten towar, tylko że lepszej jakości na czarnym rynku i PKW ich nie wyłapała. I nie chcę mówić, że to są ci, którzy nie dostali 100 tysięcy głosów, bo to są ci właśnie, ale także i ci, którzy dostali nieco ponad 100 tysięcy głosów, to też tam są tacy, którzy kupili. No i tutaj kazus pana Jakubiaka, o którym już w tej chwili konkretni ludzie mówią konkretne rzeczy, jest tylko, powiedzmy, wierzchołkiem góry lodowej. No, ale to nie jest też znowu zaskoczenie, tylko potwierdzenie pewnej ułomności tego mechanizmu. Więc wie pan, Tutaj nie mam wrażenia, no może rzeczywiście pan Nawrocki, który nie potrafił półtorej godziny, prawda, co jest nowością, dotąd nie mieliśmy takiego kandydata, który w drugiej turze coś by łykał w trakcie debaty. No to może to jest, ale ja wiem, czy to jest wydarzenie, no powiedziałbym, godne poważnej analizy, no na pewno mu zaszkodziło. Natomiast ja nie mam wrażenia, że ta kampania jest jakaś taka absolutnie wyjątkowa. No to może dla młodych ludzi, do których jest to pierwsza kampania, ale tam z tej poprzedniej jeszcze niewiele pamiętają. Ja pamiętam wszystkie kampanie od roku 90. I ta dla mnie nie jest jakimś absolutnie czymś zupełnie zaskakującym.
To w takim razie jeszcze na koniec zapytam, czy pokusi się pan o jakąś prognozę na te wybory? Czy jest to raczej pana tylko...
Wie pan, ja się pokuszę o taką prognozę, że nie będę oryginalny, że nie wiem, kto wygra. Wiem natomiast, że najprawdopodobniej to zwycięstwo będzie odniesione jeszcze mniejszą ilością głosów niż 5 lat temu, kiedy już pod tym względem ustanowiliśmy rekord, bo widać tak z wyborów prezydenckich, poczynając od 2005 roku, z wyborów na wybory, że to zwycięstwo jest w drugiej turze odnoszone coraz mniejszą ilością głosów. I teraz przypomnę, że 5 lat temu przy poparciu powyżej 10 milionów głosów dla każdego z kandydatów Andrzej Duda pokonał Rafała Trzaskowskiego niewiele ponad 400 tysiącami głosów i ja podejrzewam, że w tych wyborach może to być nawet mniejsza liczba i to jest właściwie jedyna prognoza, jaką ja mam, a kto przeważy tą szalę, no tego absolutnie nie wiem, tym bardziej, że rozmawiamy we wtorek, do piątku się jeszcze może sporo wydarzyć w tym tempie, zwłaszcza o którym tu mówiliśmy, więc poczekajmy.
Dziękuję uprzejmie. Moim gościem był profesor Antoni Dudek. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, no i idźcie głosować oczywiście.